Siema, z tej strony Andrzej, dzisiaj ze mną jest Prażynka.
Siema.
No i dzisiaj jeden na jeden.
No.
Wezmę sobie to, to i to. Dobra. No.
Co sobie wziąłeś? Bo ja P dwieście pięćdziesiąt.
A, a ja sobie dual beret sobie wziąłem.
No beretty to też są spoko.
Nie znam tej mapy, to jest jeden problem. Mój.
Nie znasz tej mapy? Powiem ci, że ja też ją średnio tak znam.
Nie. Na tej mapie to ja w ogóle pierwszy raz gram.
Bo ona rzadko kiedy jest w normalnych meczach.
No. Dobra, bomba podłożona.
Na A. To nie?
Nie wiem, co to jest w ogóle.
Nie zdąży.
Nawet nie wiem, co to jest, więc wiesz.
Masz, masz minimapę.
A.
W ogóle ona jest najbardziej chyba rozpisana ze wszystkich map.
No, to jest A.
No bo na B już byłem.
Wybuchnie.
Gdzie ty byłeś? Tam byłeś!
A, a wiesz, no.
Tam jest taki... Aha, tutaj jest coś takiego.
No, a wiesz, tu i tam byłem. Tu i tam byłem.
Ta bomba nie zdążyła buchnąć.
O nie, to przegrałem od razu, nie? <laughs> Punkt do siebie. No szybciej, zaczynaj się.
No.
Dobra.
Ja sobie shielda kupiłem jeszcze i mam zero kasy.
Ja mam tysiąc czterysta pięćdziesiąt. Dobra.
Spoko.
Dobra, trzeba inną taktykę. Pozwiedzać muszę, wiesz.
No wiem, że musisz wygrać.
Pozwiedzać wszystko. To nie. Taka sytuacja.
Gdzie ty poszedłeś?
Wcale nie na A. Tam nie szukaj nawet. Na.
Dobrze, że mnie oszukujesz.
Dobra, teraz uciekamy od tej bomby. Jak najdalej się da. Jak najdalej się da, uciekamy od tej bomby! No nie, zmieniałam broń!
Słysz, słyszałem, jak podkładasz.
No nie.
Kurde, bo ja tego defusera ja nie mam. Kurde, muszę defusera kupić.
O nie.
Jakby ci trochę dłużej poczekał, to ja bym nie zdążył, bo ja nie mam defusera.
No. A, jeden, jeden.
No, jeden, jeden.
Mhm. Dobra, trzeba kupić jakąś mocniejszą broń. Kałaszka? Mm, nie. Wiem. Czy bym chciał go, ale no dobra.
Hmm.
Ale tutaj się długo u, jest e, kupowanie broni.
No.
O kurde, kolega do mnie dzwoni.
O nie. Najgorzej. Hmm. Chwila, zgubiłem się.
Serio?
Tak. Gdzie jestem? Minimapa! A, tu. O nie!
O kurde, nie wiedziałem, że stamtąd przyjdziesz.
No, ja się nauczyłem kałachem strzelać.
Spoko.
Bo muszę obniżyć. Jak strzelam, to muszę coraz obniżyć dalej, bo recoil jest duży. Dobra.
Mm.
Jeden, dwa. Nieźle. Niech na taki moment. Jeden, dwa, dobra.
No, nieźle, nieźle.
No. Wszystko jest, wszystko jest. Muszę też nagrać ten. Jak coś, widzowie, to jest odcinek na zapas, więc ja jeszcze muszę nagrać odcinek, część druga, odcinek specjalny. Jeszcze muszę nagrać.
Mhm.
A!
Od kiedy ty tutaj przychodzisz?
Jezu! Co?
Jezu, jest. W ogóle, ale mało kasy. Od kiedy ty tutaj przychodzisz? Od mida?
Nie wiem, pierwszy raz, bo się zgubiłem, zagadałem się. Się zagadałem, jakbyście powiedzieli.
Aha, patrz ile mamy kasy. X D.
Yy... Okej.
Tak to jest, jak się gra na prywatnych serwerach.
Okay. Okej.
Tutaj takie fajne bajery są.
Okej. Hmm, znalazłem to przejście. Fajne przejście, ci powiem, że no. No fajne, fajne, fajne.
Idziesz od mida?
Nie. Nie, nie, nie. Wcale nie idę na A. Nie szukaj mnie tam.
Dobrze.
Tam mnie nie ma. Aj, nie zdążyłem strzelić!
Ty mnie...
To za głupy. A miałem idealną... Ajajaj. Mogłem bardziej się celować.
A i zobaczę na nagraniu, jak to widzę.
No już, już miałem... Celowany byłem w ciebie już. Już byłem celowany, już... Nie zdążyłem kliknąć.
Ja ci powiem, że na, na tą mapę to jest nie słaba dość A W P. Chyba że na midzie się bijesz z kimś. To jest fajne nawet, ale lepiej jak się w C T gra, to jest lepsza A W P.
Mm. No, muszę sobie skiny poogarniać. Sobie skiny muszę poogarniać do broni.
No wiem, ja właśnie mam trochę.
Nie mam. No nie mam, muszę sobie poogarniać. No to, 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 to. Dobra, można iść.
Dobra. Dobra. Myk. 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 Dobra. Gdzie ty możesz być? Prażynka.
Już idę. Nie! <laughs> Ja myślałem, że ty bombę podkładasz w ogóle.
Nie. Nie.
Ajaj.
Gdybym podłożył bombę, to już dawno by pikało. Gdybym podkładał już. Już dawno by pikała. To, to, to i to.
No racja.
Dobra. Już dawno by pikała, więc no. Dwa, cztery. No szybciej.
Dwa, cztery.
No szybciej.
Wiesz co, bo to jest w ogóle turniejowy, to jest do szesnastu się gra i zmiana teamów.
No.
To będziesz mieć...
Aha, to do szesnastu gramy.
Ta. To możesz najwyżej z drugiego tego zrobić drugą część filmu, wiesz?
No, no to... Ono w sumie to będzie dobry pomysł. Będzie bardzo dobry pomysł. A. Tyle ci powiem.
Spoko. No już nie wiem, czy ja zdążę na iść.
Nie no, zdążysz.
No ja już nie zdążę rozbroić. No ja już uciekam. Bym nie zdążył.
I powinien... Ja tak wyleciałem teraz i powinieneś mnie zabić. O nie. Co to byłoby?
No.
To byłoby <laughs> najlepsze. To... E, i to. Dobra. Lecimy. Dwa do pięciu. To gramy do ośmiu i potem znów do ośmiu, tak?
Ta.
No, no to będzie drugi odcinek. Z jednego meczu zrobię dwa odcinki.
No to jest profit.
No.
Proficik się należy. A, udało ci się. Ile ci zostało? jedenaście H P. Udało się.
No. Biorę sobie tego akacza.
O nie, najgorzej.
Zdarza się, zdarza się. Że czasami ja ci zabiorę broń.
Dobra. Ja się boję, że zaraz już się kończy ten czas kupowania i patrzę jeszcze <laughs> piętnaście sekund.
No. <laughs> No tutaj jest więcej luzu według mnie.
No. A!
O cholera, a wódkę masz. Ciężko będzie ci ciebie zabić teraz.
Też ćwiczyłem sobie na A W P, więc wiesz.
Spoko.
Myk!
Ja nie widziałem cię tam.
No.
Ale dostałeś trochę, jak cię...
No, czterdzieści osiem dostałam.
Yy, dostałeś trochę ode mnie.
Mam czterdzieści osiem mi zostało, więc solidnie mi da tam dałeś.
Mm. No wiesz co, ja muszę chyba zmienić broń.
No, musiałam przytryhardować trochę, wiesz. Bo zabrałeś mojego akacza.
Mm.
A tego się nie robi.
<laughs>
<laughs> Bo się umiera od tego. Dobra, lecimy. Wszystko się nagrywa, nagrywa. Dobra. No to polecimy sobie tutaj, widzowie. A, A W P.
Tak.
A W P, ale czterdzieści H P ci zostało, więc ci ładnie tam dałem.
Tak. Ładnie mi to.
To no, było, dobra. Jeszcze dwa punkty muszę zdobyć i wygrać. I wygram. Ja w ogóle granatów nie używam.
Wygrasz pierwszą.
To jest mój minus.
Mm, granaty są useless dla, dla mnie.
No, ale mówię o granatach i mołotowach i takie inne, nie?
Tak.
O to mi chodzi bardziej. No dobra, no szybciej. Ładuj się. Dobra.
Dobra, już jest.
Myk.
No, już widzę, że granata użyłeś.
Oj tam, oj tam. Czek- czepiesz się szczegółów. Zrzucam. Oj tam, oj tam. Ja nic nie zrobiłem. Przecież nic nie zrobiłem. Co ty chcesz? Co ty jesteś?
Nie wiem, gdzie jestem.
Naprawdę. Prażynka. Nie chowaj się.
Ja się nie chowam, co ty gadasz. O kurde.
Jest.
Aj!
A kacza miałaś. Dobrze. Tak tylko y, szedłeś, nie? Wyplasowałeś takie tu, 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 tu. A chciałam bombę podłożyć.
Serio?
Tak.
Hmm.
Serio. Dobra, jeszcze jeden punkcik.
Dobra.
I kończymy odcineczek. Ten odcineczek, bo jeszcze druga część będzie odcinka. Kontynuacja.
Tak. Ej, ej, dobry nawet jesteś z tego Counterbloxa, ci powiem.
Mm. Od niedawna tak zacząłem grać. A, widziałem! Niebiesko! Nie widziałem te niebieskie. Tak się widziałem.
Ja, ja, ja chciałem tak zbejtować, żebyś tam poszedł. I tam się patrzył.
A, ja wiedziałem. Dobra, widzowie, em, elo i do następnego.